O to chodzi, żeby znajdować takie rzeczy, których by się zazwyczaj w ranie nie zrobiło, bo kto normalny kurwa bije normalną bronią, jeszcze chuj normalną bronią. Kto normalny bije pochodnią Rykarda, stojąc w jego lawie. <laughs> Wykrzyknik cytat. No właśnie, tak bym to zrobił. Dwa levele w Inta. Czy ja w ogóle chcę jeszcze Inta? Co nam teraz zostało? Najgorsze jest to, że teraz mamy najgorsze według mnie bossy w grze do zrobienia. Malenie, Moga i Bestie. Najpierw pójdziemy do Moga, bo tak zawsze robię. Mog, Malenia i Rada Beast. Halo. A, ona nie umarła, ej! Ona po prostu zniknęła. 420 z Moga, tak, przyda się, prawda. Cześć kolego. No nie chce mi się z tobą bić, szczerze mówiąc. Po co ja jej to zrobiłem? Po co? To nie miało sensu całkowicie. No bij! Nie mogę atakować! Musiałem kliknąć znowu myszką. Come on! Bullshit. Nie lubię, jak mam tego buga. O nie, tego się nie da. Nie mogę umrzeć, bo zostało nam bardzo niewiele śmierci do tego, żebym przegrał zakład. No come on! Tego się nie da. Nie miałem staminy. A, bo ja nie mam na sobie tego. Talizmanu od staminy. No, come on. Aaaa! Żyganie ogniem. A co akurat teraz? No nie, weź to żyganie, panie. Kurwa. Co akurat teraz? Za pojeb nawet męża nie da dojeść. To nie jest jej mąż. Ona po prostu, ona była pijawką. O. O Jezu, no. To trwało, to nam za długo. To jest jej mąż? Nie. Nie, nie, nie. To nigdzie nie jest powiedziane, że on jest jej mężem. Zobacz wiadomość wyżej i powiedz mi, o co w tym chodzi. Czy ja mam zrobić przerwę sobie od twoich streamów, czy co? Czekaj, co? Co napisałeś? Nie mogę wychodzić z tych streamów nawet na minutę, <laughs> bo kurwa nagle bot wpada. Już drugi raz dzisiaj. <laughs> <laughs> Ostatnio tak Avium robił, tak? Że męczyłem bossa długo, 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 po czym Avium na chwilę sobie poszedł <laughs> i boss był akurat w tym podejściu martwy. <laughs> Ojej. Dobrze, mamy Ricarda z głowy. Idziemy do Moga. Mohg. Mohg jest tutaj, nie? Jest podnóże czy wejście? Podnóże chyba. Mordo, zobacz itemy, maska małżonki. Ona daje chyba tą statystykę, której ja nie potrzebuję, no? Zręczność +1. A, czekaj, co? Ty bez kitu. Rzeczywiście. I w tym momencie Tanif prawdziwie się mi zauroczyła. I to teraz tłumaczy to, co ja widziałem w Lorranie, tak? Ona miała swoje kastaniety. I ja pytałem tak, ona była kiedyś tancerką? I teraz widzę dopiero w opisie tego itema, że Rykard po raz pierwszy ujrzał Tanif dawno temu, w obcej krainie, gdzie pracowała jako tancerka. Wkrótce uczynił ją swoją małżonką, była ona jedynym człowiekiem, który został u jego boku, gdy stał się wężem bluźnierstwa. Okej. Zwracam honor, ADR. Miałeś rację. A, dobra. Idziemy. Kuń, halo? A, bo jestem już tutaj, dobra. Okej, bo ja tu byłem tylko i wyłącznie po... Tu będzie lepiej. Byłem tu tylko i wyłącznie po kamień, nie? I co, kto miał rację? No, ADR miał rację. Mówię, zwracam honor. Jak to powiedział dzisiaj Staturos, jak to mawia moja babcia, zwracam honor do kieszeni. Czekaj, Mohg! Proszę państwa, zobaczmy jego ten. Co sobie zrobił bez czatu? No właśnie, to jest dobre pytanie. Niewiele pewnie. W sensie dużo bym nie wiedział. I to jest prawda akurat. To jest duża prawda. Mohg! Zobaczmy, jakie rezisty ma Mohg. Na pewno jest słabo odporny na krwawienie. 290. Da się go oblodzić. Nie ma sensu ogniem całkowicie. No to co? Magia plus próbujemy go lodzić. Czy by sam Remczagon nie dał testu z lore? Nie wydaje mi się, że ona kiedyś mówiła o tym. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ale no. Anyway, zmieńmy, zanim tam pójdę jeszcze, łezkę, nie? Zamiast tej regenerującej damy tą, która mi daje odporność na jego wkurwienie. Czy ja w ogóle tam poszedłem do tego... Zabiłem, tak? Zabiłem ją, nie? To jest to. <laughs> Bo już stajesz ocenę 1 z kartkówki z lore. Halo, to było tylko jedno pytanie. Jedno pytanie tylko to było. Poproszę więcej, pani profesor. Nie, nie poproszę. Bo tym bardziej. Idę na 4 minuty, trzymajcie się. <laughs> Czekaj, halo, wyłącz tą tarczę. Ten armor możemy sobie zostawić póki co, tak mi się wydaje. Weźmy coś na bufowanie. Nie, nie tutaj. To ma być tutaj. Bum, bum, bum. Głupio to wygląda strasznie, ale okej. Dobra, filmówka. Włączmy bufie. I wejdźmy w filmówkę dopiero. Czy Miquella to kobieta? Nie, facet, kobieta. Znaczy, Miquella opisywany jest jako brat Maleni, nie? Więc no zakładam, że to facet. Ale podobno ma też bardzo dużo cech damskich. Femboy zniewieściały chłop, tak jest. Halo, czy każdy facet blond z długimi włosami to dla was jest ten femboy? Wypraszam sobie.
Halo. Uzyw też jesteś blondasem? Mordo piona. Piona dla wszystkich blondasów. Miquella nie ma płci, jak scyzoryk raz to może robić, raz tamto. Scyzoryk to jest Leroy. Kielc. Nienawidzę bić tego bossa mele. Nienawidzę go bić mele. Bardzo. Szczególnie jak się wkurwi i odpala drugą fazę. Tak, scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają. To jest to. Wypierdalaj. Czemu mam w jednej ręce tylko broń? Nie! Bad. O nie. O nie, jeszcze tutaj jest... O fuck, jestem gdzieś między nagrobkami. Niedługo jeden z nich będzie moim nagrobkiem. Griduję, wiem. Stoję w krwi. Chodź stamtąd. Nie, ja wiem, że przy Miquelli lubisz. Ale chodź. Okej, oblodzony. Stamina. Okej, teraz się zacznie hardcore. Ojoj. Dobra, chodź, wyjdź z tej krwi. Chodź do mnie bliżej. Wszędzie jest krew teraz. Mówiłem już kiedyś, jak bardzo tego bossa nie lubię mele? Mówiłem. Powiem jeszcze 30 tysięcy razy. Nienawidzę bić tego bossa w zwarciu, ała. Uff, wszędzie krew na ziemi. Płonąca krew. Chodź tutaj bliżej, chodź. Misiu. Mosiu. Nie wytajmowałem.
Greedy. Nie powinienem był tego robić. To był zły pomysł. Wszędzie krew na ziemi, okej. Uuu. Weź, weź to gówno. Wszędzie jest gówno na ziemi, nienawidzę gówna na ziemi. Idę stąd, nara. Chodź, chodź tutaj bliżej. Kajdany mogę jeszcze zgarnąć. A to na pierwszą fazę tylko w sumie, nie? Au. Kurwa i tak trafił. O fuck, chciałem się cofnąć i... Wyszło jak zawsze, nie? O kurwa. Nie zdążyłem. Krwawienie. Fuck! Ale okej. Jak na pierwsze podejście... Znowu druga faza będzie mnie udupiać. Tak samo jak się męczyłem na Godfreyu, tak samo będę się teraz tutaj męczyć. Anus, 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 tak. Już się wystraszyłem. <laughs> Spokojnie, Podol, specjalnie dla ciebie to było jak coś. Jakby ktoś pytał, czemu umarłem i nie zabiłem go. Nie chciałem go zabić, bo Podol nie był na całej walce, więc no. Ten boss nie powinien nazywać siebie panem krwi, tylko rączka wieczna miesiączka. Rączka wieczna miesiączka. Dodałeś rączka tylko dlatego, żeby była <laughs> z miesiączką rym? <laughs> Zobaczcie, to ja mam w mózgu, jak walczę z tym gównem, dlatego odpuściłem Elden Ringa. MOHG mocno się przyczynił, ale nie tylko on. Ja nienawidzę go bić melee, naprawdę. Bicie jego w zwarciu jest straszne. Jacek. Nie wiem czemu.
Is mine and mine alone.
Nie potrafię rozróżnić, bo on czasem jak rzuca tą krwią, to czasem jest w linii prostej, a czasem leci tak na szerokość. I myślałem, że on rzuci tą na szerokość właśnie, więc się rolałem do tyłu zamiast w bok, ale rzucił tym drugim. Muszę próbować zauważać jakąś różnicę, ale to jest dla mnie zbyt niewidoczne, szczerze mówiąc.
Znowu też za szybki roll. Kolejny boss, który ma tak mocno przeciągnięte ataki, że ja ich nie ogarniam. Jak chcesz zdrabniać, to prędzej Mowgli. Raczej księga krwi w tym wypadku, trochę tak, księga dżungli. Rzucanie zawsze do tyłu. Czekaj, co? Jeszcze raz. Jak chcesz bezpiecznie, to rzucanie zawsze do tyłu i w prawo, bo ta krew na szeroko leci taka krzywa i z prawej zatrzymuje się dalej od ciebie. Czyli co, do tyłu i w moje prawo, tak? Czy bardziej po prostu, że po skosie ci chodzi? Do tyłu w prawo. Nie, że dwa role tył i prawo, tylko po skosie w tył. Okej. Dobra rada, dziękuję. Nawet nie wiedziałem, że to tak działa. Myślałem, że to jest całkowicie poziomo leci. Śmieć. Śmieć. Śmieciowy boss. Nabicie go melee to jest śmieć po prostu. O Diablo gadacie? Śmieciowy boss dokładnie potwierdzam. Na melee buildy to jest śmieciowy boss. I to mówiłem za każdym razem, jak go biłem jakąkolwiek bronią melee. Nie ma gorszego bossa chyba na bicie go ręką, że tak powiem, aniżeli ten frajer. I uderzyłem go sztyletem. Teraz mogę dodać kolejny. Miquella is mine and mine alone. Ale spoko, to są dopiero pierwsze podejścia dzisiaj do tego bossa, więc <laughs> jeszcze się nie zacząłem wkurwiać na niego. Nie jestem zły, że jest chujowym bossem, ale to swoją drogą, co ni? Ten atak przeciągnięty. Nie, nie miało być. To było wczoraj ADR. To było wczoraj. Dzisiaj powiedziałem na prawie samym początku, że nie. Nie mogę samego siebie słuchać. Jak się ograniczam, kurwa, żeby nie przeklinać, to jest takie... Czy ty w ogóle masz na imię Remczak? Nie, nie mam, bo to jest tylko nick. Ale, you know. Au. Au. Fuck. 276? Czemu? A nie miało być 275? A, bo zrobił gugankę, kiedy wszyscy dawali. Aha, okej. Na dłuższą rzecz to rzeczywiście by śmiał. Ja musiałem się tak wczoraj hamować, że to było takie... Nie, nie mogłem po prostu. Chcę to osiągnąć, nie potrzebuję tego całkowicie. I chcę coś, co mi da, co mi pomoże rzeczywiście, no. To chciałem założyć, przetestować. Bo czasem bywa, że rzeczywiście mam pełne HP, więc może coś ten, TGF, ten... Coś tam. Everywhere fucking blood. Raining Blood. Slayer. Powinienem Slayera słuchać do tej piosenki, do tej walki. O, widzę.
And mine alone.
Myślę, że Malenia też powinna być na całej arenie, <laughs> zostawiać Waterfall Dance przy każdym ataku. W pełni się zgadzam, ale wtedy też zwiększyć jej leczenie się tak, to by było dobre. A jak unikniesz, a jak tarczą zblokujesz, to i tak z 50%. Jak unikniesz, to takie sportowe 5% przy każdym wykonanym ataku, żeby szybko nie padło tak. O Jezu, to by było straszne. Nie chcę tak. Znaczy zakładam, że pewnie jest jakiś mod. Widziałem w jakimś modzie, nie pamiętam w którym, że na Maleni spróbujemy bez soczku. No nie, i tak muszę soczek. I tak muszę soczek, bo przecież on będzie unusy swoje, anusy walił. Widziałem moda, który robił coś takiego, że jak się wchodzi na Malenię, tam są dwie Malenie. O nie. A jeszcze nie mam czym się leczyć, okej. Gwiezdne Malenia Wojny Klonów. Jest mod Impossible Malenia, jest szybsza, dużo bardziej agresywna i jeszcze dodaje jej pojedynczy waterfall do większości ataków. O ja pierdolę. Skoro wali z ognia krwi, nie powinien być odporny na lód. Nie no, jak nie? Ogniste Pokemony są zawsze podatne na wodę. <laughs> Ale jak już wyciągał... O, pizda. To nie, ni chuja.
Is mine and mine alone.
Wróciłem jako czysty człowiek, a ty dalej go bijesz. Tak, tak. To jest właśnie ewenement tym razem, bo nie mogę mu nic zrobić. A co jeszcze mogę innego zrobić? Z tymi talizmanami przede wszystkim. Ten mi w ogóle z dupy tak trochę, nie? Wezmę talizman na więcej damage'u przy pełnym życiu, bo czemu <laughs> kurwa nie? Why the fuck not? Przez chwilę będę miał pełne HP, nie? Tam jakieś 10 sekund czy coś może.
Is mine and mine alone.
Nienawidzę kurwy syna. Nienawidzę go. Kochaj życie, bo jest krótkie, szczególnie kiedy koleś lodopatykiem próbuje cię zaciukać. Jego życie jest wyjątkowo długie akurat, przez ilość podejść, które mam na niego. Ja kiedyś gdzieś czytałem, że moga delayowane ataki są bardziej naturalne, bo mają feeling, jakby naprawdę machał bronią, a nie ją trzymał w powietrzu i wtedy nagle atak. Może dlatego są takie chujowe i trudniejsze. Wiesz co, dla mnie jest dziwne samo to, że jego broń tak jakby, znaczy tak jakby, no ma tą coś, co się trzyma. <laughs> Trzonek, tak? Tak się to nazywa? I ma ten trójząb. Kiedy ja jestem blisko niego, to prędzej dosięga mnie ten trzonek, a nie trójząb. I w momencie, kiedy ten trzonek jest blisko mnie, już widzę, że leci na mój ryj, to ja go dodżuję. A jego atak wchodzi dopiero w momencie, kiedy sam trójząb pierdolnie w ziemię. To jest dla mnie bezsensowne. Że ja widzę, że trzonek jest przy mojej postaci, dlatego w tym momencie dodżuję. Ale atak jest konektowany według gry dopiero w momencie, kiedy trójząb pierdolnie w ziemię. To jest dziwne. To jest kurwiające. To nie jest ten soczek, pij ten drugi!
Is mine and mine alone.
Jak stoisz pod nim, to trzonek w powiataków nie ma hitboxa jakby, ale jak nie unikniesz, to nagle ma. Dokładnie tak. To jest, no ten rękojeść, nie wiem, czy trzonek mówi dobrze, pewnie mówi źle, to nie jest pewnie trzonek, ale no. No, <laughs> jest to kurwa co najmniej denerwujące. Z tą rękojeścią.
Is mine.
Wszędzie krew na ziemi. O, mój nos. Co mnie kurwa obgaduje? Czekaj, co? Nie stój tam, proszę cię. Fuck, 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 fuck.
Is mine and mine alone.
Już powyżej połowy czujesz adrenalinę? Jezu, aż mi zaschło w ustach. To mi niewiele daje. Czy on robi damage? Robi damage fizyczny, nie? Na pewno dzidą jak uderza, to jest damage fizyczny. ADR enalinę, tak.
Is mine and mine alone.
Hades miał dwuząb? Hades miał dwuząb? Nie, Poseidon miał trójząb, bo on tam siedzi z tymi, z syrenkami i jest panem podziemnej wody. Na pewno Poseidon. A kiedy Hades ma jakikolwiek ilokolwiek ząb? W sensie ja nie słyszałem o tym nigdy, ani nie widziałem w żadnych książkach. Poddaję się.
Is mine and mine alone.
Kropka kropeczka. Ej wszystkim imem.
To jest Poseidon. Trochę ma pięcioząb, ale w większości przypadków jest z trójzębem pokazywany. Mimo wszystko. Hades. Pokazała się gra <laughs> z jakiegoś powodu. Ale no, nie wydaje mi się, żeby Hades miał ten. <laughs> Miał Cerbera z trzema głowami. <laughs> Miał Cerbera z trzema głowami, ale zębów to te psy miały pewnie więcej. Nie mam siły, dajcie mi chwilkę. Poglądamy coś na YouTubie, żeby się odprężyć, co wy na to? Albo jakiegoś TikToka odpalimy na 10 minut. Aż boję się, co z mojego For You page'a wskoczy na ten. Jest jakiś liquid. Oglądanie <laughs> content. Purpele, dobra. Się robi. Mam purpele, mam purpele. Mamy purpele. Hades miał <laughs> dwójką. Znaczy w grze Hades nawet mogłeś mieć chyba ten, nie? 5 różnych broni. <laughs> Uwaga, miał taką broń. Tak, w Hadesie tak, w grze. Jak najbardziej. Mod do Skyrima stary, ja nie mam takich rzeczy przygotowanych. Ja mam na jednego streama jedną grę przygotowaną. To nie jest tak, że ja mam 4 gry... Anime. 4 gry na w razie W pod cokolwiek. No i odchodzi.
Czemu target straciłem? Podejdź, nie stój w tym prysznicu. Nie odchodź ode mnie, patrz, idzie pod ścianę jak ten śmieć. No nie, nie, tylko teraz nie rób unus. Chuj, stoimy w krwi. Podejdź. Nie chodź na boki, podejdź. Nie bądź pizdą. Podejdź!
Nie, miałem pić! A. Chuja, widzę, co się dzieje, kurwa.
I can see it as clear as day. The coming of our dynasty.
Ja pierdolę, nienawidzę go. Może pokażę swojego OnlyFansa?
Morgwyl.
Wpisujecie pajacyk.pl i klikacie na brzuszek pajacykowi i wtedy was przenosi na mojego OnlyFansa. Tam są wszystkie moje stópki, wszystkie trzy, jakie mam. O Jezu. Ech, nienawidzę tego bossa. I znowu, za każdym razem jak jestem blisko zabicia bossa, to mam w głowie takie: zaraz ktoś każe mi się napić. Zaraz ktoś każe mi się napić. Albo ktoś mnie zabije po prostu. Jebać Moga, chuj w dupę Mogowi. Wiem, że będę go jeszcze zabijać pewnie 30 tysięcy razy innymi melee broniami w życiu, ale przynajmniej nie pochodnią, nie?